Halo, dzień dobry, wracamy, wracamy, jest dywizja siódma, jest, proszę ja was, sezon dziesiąty, co? Zaskoczeni, zadowoleni niektórzy? Ja już, ja czytałem komentarze, ja wiem, że sporo osób chciało tutaj, żeby grać w online, tylko widzicie, problem jest taki, że ja nie bardzo mogłem grać w online, bo miałem zaczopowaną sieć, a druga sprawa, ja lubię grać w karierę, jak będę chciał, to zrobię jeszcze pięćdziesiąt karier, więc nieważne co napiszecie, naprawdę. Nieważne. W każdym razie dobrze, zaczynamy. Zaczynamy z powrotem. Oczywiście mówiłem, że online powróci jak najbardziej jest. Masvidala. Weźmy Tyrona Woodleya. Weźmy Tyrona Woodleya. Niech się chłopak zrehabilituje po ostatniej porażce, bo, bo to było przykre. No gościu, ja wybrałem Tyrona, no co za... Ja gram Tyronem Woodleyem, ty sobie możesz grać bokserem Fergusonem. Ach, ach, no żeby przegrać z Jake'em Paulem, no naprawdę, to jest... To są przykre sytuacje. Niestety, ale to są przykre sytuacje.
Between Tony Ferguson.
Tony Ferguson. Dobra. Łatwo. Myślę, że zrobimy za jakiś czas powrót yy, sentymentalny do U F C trzy i do U F C dwa, bo też są fajne rzeczy tam. Zrobimy takie ze dwa materiały jeszcze z poprzednich części. Pisaliście o Undisputed. Ja bym bardzo chciał, no ale niestety nie ma... Undisputed nie pójdzie na PlayStation pięć, aż takiej kompatybilności wstecznej nie ma PlayStation pięć, a no ja gry nie, znaczy no ja konsoli po prostu P S trzy nie posiadam, nie? Także... Dobra, walczymy z bokserem. Na spokojnie, Tyron. Okej. No tak myślałem, że tutaj pójdzie kopniakiem, chociaż myślałem, że będzie high kick.
Come as he lands a kick there.
Dobra.
Being tested early.
Na luziku. Froncik przyjąłem, ale to nic.
Fear is not a factor for this striker.
Szanujmy kondycję, Tyron. Dobra. Pięknie.
I'm not afraid of
Prawie mi siadło to, co chciałem zrobić z tym z góry. Nic się nie dzieje. Nic się złego póki co nie dzieje, naprawdę.
I think he might have the best jab in this division.
W sumie ktoś by mógł się zdziwić, że jeszcze nie poszedłem w parter, ale powiem wam, że czuję się pewnie tutaj w stójce z tym typem.
Beautiful backside hand that
Naprawdę. Gość wydaje mi się bardziej elektryczny ode mnie, co jest dziwne. Nie jestem <laughs> przyzwyczajony do tego.
So just over
Okej.
now landed for El Tony.
Okay.
Pięknie.
That nice.
Nice punch there by Ferguson.
Dobry, uppercut wleciał. Zaraz go poślemy na deski. Okej, no spokojnie, nie ma co się podpalać. Moglibyśmy teraz sporo błędów popełnić, a po co nam to, jak mamy już ogłuszenie.
Well, D C headgear's not allowed, but he raised the hands and he's doing a nice job of protecting the
Dobra.
He's doing a great job of protecting his head. A lot of times he shot.
Na luzie, na luzie. Jest ładnie rozbijany.
This time this guy's making sure nothing lands.
Ta jego głowa jest, jest nieźle rozbijana cały czas.
Such a fast leg kick.
And he landed
Oj, to było niebezpieczne.
So he's really starting to significant body shots here.
To trzeba przyznać.
These are going to take their toll as this fight goes on.
No, to trzeba przyznać. Fajnie byłoby zakończyć tutaj jakoś mocno tę rundę, żeby ją jeszcze tutaj yy, tak zaakcentować.
Throwing with power.
No idealnie byłoby knockdownem, ale...
So under thirty seconds to go in what has been a pretty entertaining and active first round.
No chociaż to jest w sumie... Jest! <laughs> Chyba zaliczą nam. W ostatniej sekundzie knockdown. Oh yeah!
That is
No nie wydaje mi się, żeby sędziowie punktowali dla przeciwnika. On dużo też wyprowadzał ciosów, no też sporo było cenych. Sporo dostałem w tułów, okej, no ale mimo wszystko ogłuszenie, knockdown i jeszcze uszkodzenie nogi było chyba. Więc no...
Look at him chopping the wood.
Poza tym, jeśli chodzi o głowę, to też mocno go porozbijałem.
Big punch land.
Teraz bym spróbował parter. Koniecznie bym spróbował parter. O kurde. Wykorzystajmy to, że oboje byliśmy tutaj zamroczeni i jedziemy pod siatką. Kurcze! Kurcze, kurcze. Dobra. Mam cię, co ty? Tutaj parter był robiony, kolego.
to reverse position.
O proszę.
It was bad, but now
<laughs> On chyba też robił parter.
that's sweet.
Dobra, niech sobie wstanie.
Gets up, he is back on his feet here. First takedown of the fight after many failed attempts, so he stays
No ja bym chyba spróbował duszenia, no ale okej.
wheelhouse. Let's see what he can do.
Nie to nie.
Jump on his back! Over under! Oh, nicely done there as he escapes like
Może teraz.
Very, very sweet.
A jak nie duszenie, to balacha.
Great job getting it.
To i to można.
trying to isolate an arm, D C.
He needs to move his hip back to cover.
Oh, we'll get the finish here.
Chyba będzie, co? Chyba będzie. Chyba będzie klepane. Ta, na luzie. Jest pierwszy win.
Submits him with the arm.
Tyron Woodley zrehabilitował się, ale boksersko wyglądało to nieźle, no. Myślę, że wygrałem pierwszą rundę na punkty. On mnie trochę tam tłów, znaczy boksersko, stójkowo. On mi tłów trochę tam pokopał, ale generalnie i tak uważam, że na punkty wygrałem, plus jeszcze mówię to ogłuszenie, skontuzjowanie, zranienie nogi, no i knockdown. A tutaj no to...
We go inside the octagon.
No to proszę bardzo. Proszę bardzo, jest win. No zaraz zresztą się przekonamy, jak sędziowie punktowali pierwszą rundę. Będziemy mogli to sprawdzić. To jest duży plus tej gry i tego trybu, prawda? Bo w karierze na przykład statystyk nie ma, co jest absurdalne. Oczywiście pierwsza runda wygrana jest. Jakżeby inaczej, moi drodzy, jakżeby inaczej. I zobaczmy, co będzie w drugiej rundzie. Już będzie wyższy ten. Już będzie wyższy obrony. Cztery obrony pasa, wow. Bronimy pasa yy, w sezonie dziesiątym. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. To tak nic nie daje. To jest tak useless, tak na dobrą sprawę. No ale nieważne, nieważne, nieważne. Dobrze, dawaj, dawaj mi gościu jakiegoś przeciwnika, innego przeciwnika, lepszego przeciwnika, no. Czekam. Czekam z niecierpliwością. Serio. Co my tu mamy? Kamaru Usman? Nie no, ja Tyronem. Ja Tyronem gram cały czas, będę grał Tyronem teraz. Dajemy Tyrona. Gilbert Burns! Dobry rywal, dobry przeciwnik. Moim zdaniem y, może być coś z tego fajnego. Yy, Okej.
All right, coming up next, a middleweight title fight between Tyron Woodley and Gilbert Durinho Burns.
Tyron Woodley. Gilbert. Gilbert Burns. Dobra. To niezły Gilbert. Idę po ciebie, panie kolego. Yes, yes. Hello, my friend. You ready, kurde? To fight?
I can feel
Okej.
When they're locked inside of the octagon.
Wow! Dobra, widzę, coś, czegoś gra. Wydaje mi się, że wiem, co on gra.
That punch, he's shedding water now. Gotta find a way to move those feet.
Będzie go można zbejtować.
Found that range and stand pretty good.
Kurde. Damy radę, damy radę.
Okej.
Nice straight there. I guess that's the trick to the target, right? Just throw straight.
On się spompuje. Mówię wam, on się spompuje. Wow! Zaskoczył mnie tym high kickiem. Ale się złożył. Ale się złożył. Co tu się wydarzyło?
Crazy accuracy and efficiency with these ground and pound strikes here. And if you're the opponent, you got to intelligently defend, or the referee's gonna stop it.
No.
And the intensity at which he's throwing these ground strikes is
No zobaczmy, cwaniaku. Jak sobie radzisz z duszeniami. Radzi sobie nieźle, więc nie ma, nie ma co w ogóle kontynuować. Jeszcze raz.
Trying to get underneath the chin.
He's sneaking in it right now.
O! Kurde.
This might just be a matter of time.
Kiepsko to zrobiłem, bardzo kiepsko to zrobiłem.
Control on the body strength.
O, gość wstaje. On nie chce parteru.
Yes.
Bardzo mnie to cieszy. To jest jasny sygnał, że nie czuję się pewnie w parterze.
He can take his back
I powinniśmy to wykorzystać.
Brandon with the aggression.
No, taki, takie przetoczenie to już nic mu nie da. To co, runda wygrana czy przegrana? No był knockdown, były obalenie, no jakby...
All right, so here's the one
On... A on też mi dał knockdown, no tak, zapomniałem. Też mi trafił pokaźnie.
knockdown there, but
No ale ja też mu sprzedałem i to taki kurde konkretny, on się prawie złożył.
No, it wasn't Kick punch
Czemu oni tego nie pokażą? On przecież...
him down. If he gets hit with another one of those, it might be good night, I
On był na chwilę już w innej galaktyce, no. sto procent. Hej. Wywieraj ciągłą presję. Dzięki, coach. Dzięki za radę. Przyda się.
all right, so
Tyron. Yy, pragnę zaznaczyć, że już niebawem premiera N B A dwa K dwadzieścia dwa. Będzie na kanale, będzie tryb kariery, będzie tryb MyGM. Pogramy online trochę. Będą streamki z tej gry
Goes into the lateral.
i odcinki. Także będzie miło. Mam nadzieję. Dobra, niech się głowa nam trochę zregeneruje.
Oh, there he goes. Leg to the outside. Nasty kick.
Pięknie. Dobry tułów. Pięknie. Wariacie. Wow, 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 wow. Spokojnie. Aj, kur... Trze! Ale mu siadło to. Ja... Czułem, czułem już, jak już widziałem, jak ta ręka przechodzi. Schapałem się niepotrzebnie. Trzeba było iść w ten parter. A, idź pan, pierony z tym. No dobrze to zrobił, no dobry timing, no idealnie, kurde. Ale wiecie, że jakby on tym yy, unikiem poszedł nie w lewo, ale w prawo, to bym, to bym ja go znokautował prawdopodobnie. Albo byłoby ground and pound przynajmniej, a tak, no to, no to co? No, zaliczyli mi porażkę. To jest ciekawe, bo myśmy po knockdownie, a ja potem jeszcze go tam podduszałem i obaliłem i w ogóle, no ale okej. Punkty są jakie są. Dobra, ostatnia walka w wadze średniej lub półśredniej. Tyron, jesteś na jeden jeden. Czas wygrać ostatnie starcie. A w kolejnym odcinku, jak się już pewnie domyślacie, waga ciężka i półciężka, także będzie się działo. Oj, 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 Jasiu powróci, Błachowicz i, i cała reszta i, i w ogóle i, i tak dalej, i tak dalej. Dobra, dawaj mi tego przeciwnika. Tyron. O nie, nie ma Tyron, to nie ta kategoria. No dobrze, no to zagrajmy. <laughs> Zagrajmy, przepraszam, że kasznąłem właśnie do mikrofonu. Zagrajmy na przykład yy, Anthony Smithem? Może Anthony Smithem? Co wy na to? Nie. Thiago Santos? Tutaj w średniej. Darren Till. Gość gra Darrenem Tillem. No to ja zagram Chimaevem. Dawaj. Kim jest grał? Rockholdem? To nawet fajnie. Rockhold kontra Khamzat. Może być to dobre starcie, fajne starcie, miłe starcie.
All right, coming up next, it's the U F C middleweight division.
O! I właśnie o tym mówiłem, o tych dysproporcjach. Gość jest z dywizji trzynastej, jestem z ósmej. Już raz z nim walczyłem i raz przegrałem. Świetnie, fantastycznie to jest dobrane. Dlaczego tak jest? Powinienem walczyć z typami z ósmej, max z dziewiątej albo siódmej właśnie. Różnica jednej dywizji, a nie pięciu. To po cholerę są te dywizje, po co tyle tego jest? U F C trzy pod tym względem było lepsze i wrócimy sobie, wrócimy sobie, pogramy sobie tam w rankingi, na pewno jeszcze są.
Every time there's a fight in the North, the arena is completely full. It's a
Dobre punkty.
thing. I cannot wait for a great fight.
To, że nie z wyższej dywizji, nie znaczy, że przegram. Pamiętajcie. Mam zapaśnika. Dobrego zapaśnika.
Nice kick landed.
Man, he's timing his shots nicely. It's like Tom Brady out there. He hasn't missed a target.
Can you insist
Low.
Trying to establish that jab.
Defense.
Very tricky to throw that body kick.
Długie szkity ma ten Khamzat.
With the left there.
Nice.
Dlaczego ten high kick nie wleciał? Dobra. Nie ma co ryzykować, bo już ładnie broni.
Right hand upstairs. Both guys really throwing with authority.
No boksersko będę przegrywał z Rockholdem. Ale tutaj możemy się wykazać.
Bottom fighter trying to control posture, unable to do so.
And now he's in a lot of danger. He's got to grab
Okej.
grasp.
Well, hard to win fights in mixed martial arts from the bottom. Nice work here in that position by Rockhold.
Wow, myślałem, że to zablokowałem.
That happened.
Byłem pewien, że to zablokowałem.
Reverses position there.
Unbelievable position change.
Jeśli ma być szczery, no dobra. Przetoczymy go jeszcze raz.
Close guard.
No kurde.
Both fighters pretty comfortable on the ground, D C, but you gotta be very careful hanging out here for his opponent.
Wstajemy.
thirty total strikes have now landed for Luke Rockhold.
Big, powerful punch land. Now he gets back to range.
He continues to stay busy, they say D C.
Głowa.
Punches in bunches.
Punches in bunches and planting them inside his opponent's head over and over. Big kick land.
I obalanko. Do bocznej od razu, tak jest.
Close guard. He's gotta be careful, though. He's got a lot of submissions on his back.
I wstajemy.
Nice job working
Na luzie, na luzie, na luzie. Masz go, masz go!
As he lands another one, he's keeping these guys busy.
Tonight.
Over and over again.
Jest okej, jest okej.
That much is
Dobra, krucyfiks skontrowany. W porządku.
ability to continue to chase takedowns.
Tu go przytrzymamy. Koniec. No, nie wiem, nie wiem jak oceniać tę rundę. Myślę, że nie było najgorzej. Boksersko tutaj stójkowo ciężko, ciężko. Jeśli chodzi o,
Allow that to happen.
o ręce, to zdecydowanie przegrywamy. Nogi, no trochę mu tą nogę okopaliśmy, ale on też później ładnie się bronił. I on nieźle pracuje tutaj właśnie też tą girką.
A lot of good highlights from both competitors.
Yy, potrafi przetoczenia nieźle wykonywać też, mnie zaskoczyć tym. No dużo takich przebitek było.
They can keep this up.
Tu cios, znowu no na punkty w stójce wygrał. Nie wiem, jak tutaj podliczyli ten parter, bo w parterze no byłem aktywny w miarę. Zadawaliśmy ciosy. Było zrywanie się, był ground, ground and pound. O. To znowu przestrzelone. Dobry front, dobry front. Wow, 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 wow. Oj, oj, oj. Kurde, no dlaczego przytrzymałem? Fuck. Nie no, to w ogóle nie to, w ogóle nie to.
Going for the body, targeting that but unable to land.
O Jezu, jaki on jest wolny. Ale on jest wolny, naprawdę.
Now goes in and
Jest boczna.
working inside the closed guard now. So inside the open guard of his opponent. He's be careful playing around for too long here on the ground with this guy.
Mamy dosiad?
Dominant position here. He's got the full mount. A lot of different ways he can go here.
No nie no.
Maybe try to find an arm bar.
Ty mówisz serio, typie?
He can attack submissions, but those submissions will present themselves once he has landed that brutal ground and pound he is known for.
Okej. No kliknąłem w lewo, to jest najgorsze, że kliknąłem w lewo i to dobry timing był. Czasami nie rozumiem tej gry.
Which will stay or knees and get choked out.
Serio. Teraz po prostu... A.
He's really picked up the pace here in round two. Much more aggressive now here and starting to find himself.
No parter, parter, no co ja mogę zrobić?
Well, you see all the grappling repetitions here. Just beautiful movement, seamless transitions.
Over and over, these guys are doing things that you see in
Ale może on się... On się też może zmęczy.
big shot land.
Wow.
Out there,
To było groźne.
nice body. You see, it didn't take him long to find his range.
Okej.
It was
Na spokojnie. Kurwa, przepraszam, przepraszam za przekleństwo, ale po prostu już staram się na odcinkach nie przeklinać, ale już nie wytrzymałem teraz. <laughs> No bo sami widzicie, co się dzieje. O Jezu! Kondycja.
Strong defense there.
Bardzo złe rzeczy się tu dzieją, słuchajcie.
Clean kick is true there by Rockhold.
No.
Loaded up on that right hand.
Ała.
Ten seconds remaining.
Oj. Koniec. No i co?
Ten minutes in the book.
To już na trzecią rundę oboje nie mają siły.
In those five minutes, D C.
O kurde, mogłem tutaj dokończyć, no.
Face punching at its loaded it up.
Tu jaka wymiana była w ogóle.
He threw it straight, threw it long, and over and over.
Ale pokazują jego knockdowny, moich nie pokazują. Dlaczego? Ktoś tu jest faworyzowany. Amerykańska telewizja, tutaj koncern. Faworyzują amerykańskiego zawodnika, ewidentnie.
Good right body kick.
That straight punch is gonna be a real problem.
Bardzo ładne, bardzo ładne wejście.
Beautiful entry there. Well, anytime you are in a fighting situation with this fighter, you're potentially
No, szybko to poszło. O kurde, no od razu już przy prostym.
ego in this, but I have an appreciation and a healthy one for these type of transitions.
You can tell he's been in the key at some point in his life.
O shit.
Forward here, maybe looking to hook escape, D C.
No nie mogłem. No nie mogłem, no. A, wkurzające są takie rozstrzygnięcia, nie ukrywam.
Additional man.
I znowu przegrałem z tym typem. A mogłem z nim wygrać. Nie no. Stójkowo, stójkowo, za wolno, za wolno, za wolny. Za wolny był dla Rockholda tutaj Chimaev.
Watching this one.
A, i tutaj jest też spory błąd. Jeden błąd, duży, przetoczonko od razu. Ja już nie miałem kondycji, bo nie oboje, oboje byli zmęczeni, ja akurat mi tak wyhaczył. No i wracamy do punktu wyjścia. Uwielbiam te rozgrywki, ale spokojnie. Ja wiem, że tutaj jest... Słuchajcie, to jest tylko gra przede wszystkim, więc nie ma co tryhardować. Po dwóch rundach... Ej, to jest... To jest mega ciekawe, bo dwadzieścia do osiemnastu... A tu jest dziewiętnaście, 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 dziewiętnaście. Czyli przegrywałem. Okej, bo to były remisy. A tu jeden sędzia dał. Okej. Dwa razy na korzyść Rockholda. Bardzo ciekawa punktacja. No cóż.
To było na tyle dzisiaj. Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Yy, trzymajcie się i bądźcie, bądźcie tutaj na tym kanale, bo dzieją się rzeczy. I dajcie znać, czy chcecie więcej tego typu materiałów, jak ostatnio o Woodleyu, braciach Paul i tak dalej. Bo mam w planach, tylko musi być odzew. Na razie. Hej.